Dzień dobry, przyjaciele. Zaczęliśmy niedawno nowy cykl pod tytułem Świadomość Źródła. Jest to dla mnie kulminacyjny cykl, który z ogromną radością Wam daję. Jest on dla mnie również bardzo kulminacyjny, bo świadomość tego, że mam wewnątrz siebie swego Boga, który jest tylko mój i tylko do mojej dyspozycji. I tylko ja go mogę uruchomić, tylko ja go mogę aktywować, tylko ja mogę z niego korzystać. Mogę mu rozkazywać. I jest tylko do mej służby. Ta świadomość jest niezwykle wznosząca, niezwykle radosna, odkrywcza. I chcę się nią z Wami dzielić w tym cyklu tak długo, jak to będzie Ci, przyjacielu, potrzebne. Tak długo będę kusiła Cię, namawiała Cię, proponowała Ci, oferowała Ci alternatywę zupełnie innego sposobu życia i bycia, aż nauczysz swój ludzki aspekt, swój ludzki umysł, że może się nie bać i może przekroczyć granice, które dotychczas tak trwale Ci wyznaczał. I że możesz wziąć ten ludzki umysł za rękę i przekroczyć próg, niewidzialny próg, ale bardzo, bardzo odczuwalny w sobie. Próg, w którym jest całkowicie wolna przestrzeń. Próg, w którym jesteś całkowicie niezależny i suwerenny. Próg, w którym Twój Bóg pokazuje Ci, że korzystając z Jego mocy możesz wszystko.
I to jest klucz całego cyklu i całego procesu i całej tajemnicy, że to nie jest Twoja moc, ale Tobie dane jest, dane jest Ci z urodzenia, z przyrodzenia prawo korzystania z tej potężnej mocy Boga w sobie. Nie wiesz, jak to się dzieje, nie wiesz, jak to się czyni, nie znasz miliardów aspektów wiedzy, ale On wie, ten Bóg w tobie wie, jak to zrobić, w jaki sposób natychmiast urzeczywistnić twoje marzenia, jak pokazać ci, że każdy, każdy jakikolwiek cud, który <laughs> może ci przyjść do głowy, urzeczywistni. Od ciebie tylko zależy, mój przyjacielu, od ciebie tylko zależy, moja święta, piękna siostro, czy odważysz się, czy przekroczysz próg myślenia jedynie zawężonym, ograniczonym ludzkim umysłem, który został ci tutaj dany w tej przestrzeni na ziemi, razem z ciałem, które nosisz. Umysł, który nauczył się bardzo ograniczonej fizyki, bardzo ograniczonych praw, bardzo ograniczonej wiedzy. Już to widzisz, prawda? Jakie potężnie ograniczone pudełko nosisz w umyśle ludzkim. Jak obijasz się od ściany do ściany tego pudełka i dalej, jakby nic nie było. Koniec. Jeśli tylko ten świat nie wynalazł czegoś nowego, jeśli tylko ten świat nie odkrył czegoś nowego, jest tam ściana pudełka niewiedzy, której ten umysł ludzki nie posiada. I to jest naturalne. Tak ma każdy z nas tutaj chodzący w ciele.
w tej przestrzeni, na ziemi. Tak ma każdy z nas, moja siostro. Tak mam ja i ty, mój bracie. Każdy z nas nosi wraz z ciałem bardzo ograniczone pudełko wiedzy na temat stwarzania życia, przyczyn i skutków. I każdy z nas ma je identyczne, zauważ. Niezależnie na której części globu się znajduje, to nikt tutaj, nikt tutaj nie wierzy w cuda. Nie wierzy w Boga w sobie. Nie wierzy, że ma, że ma w środku, w sobie potężne źródło stwarzania wszystkiego. I to coś, ten Bóg w każdym z nas jest tylko nasz. Tylko my możemy go uaktywnić. Tylko my możemy go odkodować. Tylko my możemy go obudzić. Otóż i cała istota przebudzenia, <laughs> moi święci przyjaciele, cała istota przebudzenia polega na tym, że ty, ja, każdy z nas tutaj, na tym kanale czy w innych przestrzeniach o podobnej treści, budzimy Boga w sobie poprzez nauczanie swego ograniczonego ludzkiego aspektu, ludzkiego umysłu, że jest coś więcej. Naprawdę jest coś więcej, mój przyjacielu, mój ludzki umyśle, jest coś więcej, daj rękę, chodź, ja cię tam poprowadzę. I mimo że na plecach chodzą czasem nam ciarki, bo się boimy, bo tak ludzki aspekt został zaprogramowany, żeby nie wychodził poza pudełko, żeby się bał wyjść poza pudełko. Doskonale to wiesz i czujesz, mój przyjacielu. Wiesz, że tam są jakieś takie dziwne mechanizmy w naszym ciele i w naszym umyśle, i w naszym mentalu, w naszym emocjonalnym ciele, że jeśli próbujesz przejść przez ścianę pudełka, choćby wystawić tam nogę, to natychmiast się boisz.
Ten lęk jest zapisany. Ten lęk jest takim zabezpieczeniem dla ludzkiego ego, żebyś nie poszedł dalej, bo ono zniknie. Bo twoje alter ego zniknie. Przypomnę tutaj genezę słowa alter ego. Z greckiego oznaczało to zmieniać. W greckim alter ego to czasownik. Zmieniać. A zatem alter ego twego umysłu zmienia doświadczenie pod siebie, podług siebie, podług praw tego świata, w którym jest osadzony. Do ciebie wpływa czysta, prawdziwa linia kreacji, prawdziwe promienie światła kreacji, a alter ego je zmienia, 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 przekształca, zniekształca, karykaturuje. A ty potem patrzysz na to stworzenie i mówisz, wow, co to jest? Jejku, gdzie ja się znajduję? Ten świat jest szalony, ten świat jest dziwny. Wszystko zmierza ku śmierci. Życie jest tylko na chwilę. Doświadczenie jest tylko na chwilę. Starzenie się jest wpisane z chwilą narodzin. Ten świat jest straszny. Że nagle budzi się w tobie pomału, pomału, pomału myśl, a może to wszystko jest nieprawda? Hmm. A może to wszystko jest nieprawda? Może to jest iluzja mego alter ego? I kiedy odkładasz alter ego, pomału, pomału budzi się twój Bóg. Budzi się twoja boska natura. Twoja, tylko twoja, nie moja, nie twego kolegi, nie twego partnera, twoja. Bardzo intymna, bardzo osobista, zapisana tylko w tobie i tylko ty ją możesz uruchomić. Jest w każdym twoim oddechu, jest w każdej drobince twego ciała, jest w każdej drobince twojej krwi, jest w każdej drobince najmniejszej cząstki, która tworzy twoje życie, tworzy twoje ciało doświadczenia. Wszędzie jest, wszędzie jest.
Całą kanwę stwarza. Jest na wyciągnięcie Twojej ręki. Dosłownie na wyciągnięcie Twojej ręki. I nie musisz wcale sięgać kilometr dalej. Wystarczy, że wyciągniesz dłoń i powiesz, to Ty tu jesteś? To Ty tu jesteś naprawdę? Jak mogę z Ciebie korzystać? <laughs> A Twój Bóg, a Twój Bóg się uśmiecha i mówi jedno, zawsze i to samo. Rozkaż mi, czego pragniesz. Pokaż mi swoje marzenia, a ja je stworzę, ja je wykreuję dla Ciebie. Natychmiast, bez opóźnienia. Pokaż mi. I między Tobą a Bogiem w Tobie, który to mówi do Ciebie, jest tylko maleńka, ale bardzo dla Ciebie jeszcze istotna, niezwykle istotna luka, przestrzeń, przerwa, która, jak Ci się wydaje, dzieli Ciebie od Boga, od Twego Boga, która nazywa się niewiara. Musisz wyraźnie zdawać sobie z tego sprawę, że to, co dzieli Ciebie od Twego Boga, <laughs> to ta maleńka, niewidoczna przestrzeń, luka niewiary, która ma tak potężną moc, przez którą Bóg Twój przebić się nie może. Albowiem to Ty tu jesteś Panem Boga. Jeśli Ty ustanawiasz w swojej świadomości, w swoim świecie prawo niewiary w swego Boga, to tak będzie. Twój Bóg zaakceptuje Twoje prawo, Twój rozkaz i będzie z Tobą współtworzył świat, w którym go nie ma. Będzie robił wszystko, żeby pokazać Ci, że go nie ma. Będzie Ci pomagał w Twojej kreacji, albowiem tak rozkazałeś. Będzie Cię wspierał, służył Ci w Twojej kreacji, albowiem tak mu nakazałeś. On nie protestuje. <laughs> Ono nie ma humorów. Ono nie ma dyskutować z tym, czego Ty chcesz. Bóg ma realizować to, co rozkazałeś, że chcesz doświadczyć.
Jest bardzo, bardzo, bardzo konkretny. A zatem to, co musisz robić, to świadomie cały czas rozpuszczać i zmniejszać tą lukę, tą przestrzeń niewiary. I dam tutaj pewien sposób, bardzo fajny sposób, który mi się doskonale sprawdza i myślę, że skoro mi się sprawdza, to Wam również powinien się sprawdzać. Jestem ciekawa, może kiedyś napiszecie parę słów komentarza po próbowaniu tego sposobu, którym się właśnie z Wami za chwilkę podzielę. W jaki sposób wyciągać rękę po marzenie, dawać rozkaz i potem go nie malwersować, bo to jest istota tego, z czym się tutaj mierzymy. Każdy z nas ma marzenia. <laughs> Oj, nie trzeba pytać. Każdy ma marzenia. Nie każdy jest tak odważny, żeby je wygłosić. Chcę być zdrowy. Jestem młody zawsze, wiecznie. To ja zdecyduję, kiedy, kiedy pojawią się siwe włosy na mojej głowie i czy w ogóle się pojawią. To ja decyduję, czy jakaś choroba się pojawi w moim ciele, czy nie, czy zawsze będę zdrowy. Jeśli będę chciał położyć się do łóżka, stworzę sobie chorobę i dzięki temu poleżę w spokoju przez tydzień. Ale jeśli nie będę chciał tego robić, to po prostu wykupię sobie wycieczkę i też odpocznę. Pojadę na tydzień i odpocznę w inny sposób niż to, jak robiłem dotychczas poprzez chorobę. Każdy z nas ma tysiące marzeń, ale większość z nas nawet boi się je wyrazić, bo po prostu nie wierzy, że są możliwe do realizacji, albowiem ta luka pomiędzy tobą a twoim Bogiem jest duża. I Bóg ci pomaga, służy w tym, żeby pokazać tak, nie ma mnie. Tak, rzeczywiście nic nie mogę. Tak chciałeś, tak jest. Nie będę nic robił. Tak nakazałeś, tak rozkazałeś. A zatem tak jest, mój Panie, moja Pani. A teraz sposób, który naprawdę działa.
Sposób to nie skupianie się na wyniku. On jest przewrotny, dlatego że większość, większość nauczycieli mówi o tym, żeby skupić się na wyniku, wykreować to, co chcesz i utrzymywać to w umyśle. Ale gdyby to było takie proste, <laughs> no cóż, to nie jest skomplikowane, prawda? Wyobrazić sobie nowy samochód i utrzymywać go w umyśle. To nie jest skomplikowane, a jednak nie udaje się niemal nikomu. To nie jest skomplikowane wyobrazić sobie młodą twarz siebie. Przecież wystarczy wziąć zdjęcie, przypomnieć sobie, jak wyglądałeś dziesięć czy dwadzieścia lat temu, kiedy byłeś zdrowy i utrzymywać to w umyśle. Przecież to nie jest takie skomplikowane. A jednak nie udaje się. Mój sposób jest taki, że ja nie skupiam się na wyniku. Skupiam się na formie myśli. Żeby Ci to powiedzieć, co mam na myśli, wyobraź sobie, że jesteś kucharzem i pojawia się w Twoim umyśle na talerzu przepiękna, cudnie podana potrawa. Widzisz świeże liście sałaty, widzisz sos o złocistym, miodowym kolorze i lawendowym zapachu. Widzisz różowe maliny, cząstki granatu. Czujesz zapach właśnie zdjętego kawałka suszonego pomidora i słońce oliwek. I słońce oliwek. Głęboki zapach ich Na drzewku. Widzisz to wszystko i skupiasz się na formie myśli, na kolorach, na pięknie koloru tego, co tutaj się przejawiło. Jakże piękne, jakże cudowna forma myśli. Myśl o nowej potrawie ubrana w tak piękną formę, tak niezwykłą, kolorową formę. A zatem zauważ, mój przyjacielu, moja siostro, kucharz w tym procesie nie myślał o tym, jakich składników potrzebuje. Nie myślał o tym, gdzie to zrobi, w jakiej kuchni, za pomocą jakich narzędzi, co musi wcześniej kupić, jak się zaopatrzyć. Nie myślał też o tym, w jakiej restauracji to zrobi, czy może w swoim domu. Nie myślał o tym, kto będzie jadł i kosztował. Nie myślał o tym, jak ktoś oceni jego potrawę. To wszystko nie miało najmniejszego i nie ma znaczenia. On skupia się tylko na formie myśli w swoim umyśle, przecudownej formie uformowanej w kolory, zapachy, zmysły. To jest mój sposób, przyjacielu. To jest mój sposób. Kiedy kreuję rozkaz, kreuję rozkaz do mego Boga, kiedy Mu przekazuję, co ma się wydarzyć, czego chcę ja, Pan, ja, Pani mego Boga. Kiedy rozkazuję Mu działanie, nie skupiam się na tym, co ma się wydarzyć, jak ma się wydarzyć, jaki ma skutek być tego, ale na formie, na przecudownej, kolorowej formie mojej myśli, w moim umyśle.
Podam Wam bardzo konkretny przykład. Na mojej lewej nodze są od wielu, bardzo, bardzo wielu lat zmiany w żyłach i częściowo żylaki. I moja myśl, mój rozkaz do mego Boga był: zaprzestań. Zaprzestań tworzenia tych zmian, tych zastoin w moich żyłach. Moje nogi są piękne i zdrowe. I ani nie zastanawiam się nad tym, jak to trzeba zrobić, czy to jest możliwe, jakich narzędzi trzeba użyć. Ani nie oczekuję skutków, jak to będzie wyglądać, kiedy to się wydarzy, w jakim momencie, czy może jutro rano, a może za tydzień. Nie, ja jedynie skupiam się na formie tej mojej myśli, która przybrała kolory. Zieleń, soczystą zieleń z pięknym złoto-różowym pyłem. Moja myśl: zaprzestań tworzenia zastoin w moich żyłach i żylaków jest uformowana w obłok przepięknej, soczystej, bardzo żywej, poruszającej się zieleni i różowo-złotego światła. I to jest to, co utrzymuję w umyśle. Piękne, żywe, bardzo zmysłowe i intymne, moje, uformowane doświadczenie i myśl, i rozkaz. Albowiem ze swoim Bogiem możesz kontaktować się za pomocą kolorów, żywych kolorów, w których zapiszesz rozkaz. To wystarczy. Wierz mi, on wszystko rozumie. On uwielbia takie zabawy. On uwielbia, kiedy mówisz do niego kolorami, muzyką, kiedy tworzysz w sobie rozkaz za pomocą barw, ruchu, zmysłów. A zatem, kiedy skupiasz się jedynie na formie swego rozkazu, na formie myśli, którą utrzymujesz w sobie.
Oto mój sposób, moi przyjaciele. Jestem ciekawa, jak uda Wam się tworzyć w nowy sposób, korzystając z mocy Waszego Boga w sobie. Dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Pierwsza część Świadomości Źródła. Do następnego razu, przyjaciele. Kalishua.